Jakiś czas temu w Twardym Resecie testowałem bezprzewodowy czytnik pamięci firmy Kingstone i muszę przyznać, że nie był to zbyt udany model. Jednak producent wyciągnął słuszne wnioski i na rynku niedawno pojawił się nowy czytnik. Chcecie dowiedzieć się, jakie zaszły w nim zmiany? Obejrzyjcie dzisiejszy odcinek. Kiedy w Polsce po raz pierwszy pojawiły się bezprzewodowe czytniki kart pamięci, wiele osób było sceptycznie do nich nastawionych, z tego względu, że transfer danych pomiędzy czytnikiem a urządzeniami mobilnymi był dość wolny, a dodatkowo aplikacje, które obsługują ten sprzęt, były zrobione dość siermiężnie. Jednak zapomniano chyba o tym, że taki gadżet można wykorzystać jako powerbank, który stał się coraz bardziej popularny. W czytniku Kingstona zastosowano olbrzymią baterię, bo jej pojemność wynosi aż 4640 mAh, a dzięki temu możemy dwukrotnie naładować na przykład iPhone'a. Natomiast samo urządzenie w trybie ciągłej pracy wytrzymuje aż 13 godzin. Niezły wynik, prawda? Chyba najciekawszym dodatkiem w tym czytniku jest port Ethernet. Podłączamy do niego modem i dzięki temu tworzymy domową sieć Wi-Fi. I każdy z domowników, który do niej się podłączy, ma dostęp do multimediów nagranych na karcie SD lub na pendrive'ie. A jeżeli sobie wyjedziecie gdzieś na wakacje, nie zapomnijcie zabrać tego urządzenia, ponieważ do portu USB można także podłączyć modem 3G. Oczywiście oprócz oglądania filmów online czy przeglądania zdjęć, i to na kilku urządzeniach jednocześnie, w każdej chwili możecie zwolnić miejsce na Waszych mobilnych urządzeniach i przenieść dane do tego czytnika. Za urządzenie musimy zapłacić około 180 zł. W moim przekonaniu to naprawdę niewiele jak za trzy rozwiązania w jednej obudowie, bo przecież mamy tutaj powerbank, router i czytnik kart pamięci. Fajne rozwiązanie.